Kochani, kochani, jeszcze raz robię ten apartament, bo ja Wam tak szybko zrobiłam, ponieważ myślałam, że wyjedziemy wcześniej, ale mój mąż jeszcze coś wymyślił, ale co, to Wam opowiem po drodze, a tymczasem sobie mogę spokojnie zrobić jeszcze raz filmik naszego apartamentu. Zobaczcie, wszystko jest nowe, nowe drzwi. Ten apartament jest bardzo nowy. Właściwie od roku może jest wynajmowany. I zobaczcie, kuchnia w sumie jest w pełni wyposażona. Wszystko, co chcecie, macie w kuchni. Naczynia macie, gary, patelnie. Kuchnia jest indukcyjna, także wszystko tutaj, te wszystkie gary, te, te, te garki są właśnie przystosowane do tej kuchni indukcyjnej. Jest też piekarnik. Tutaj zobaczcie, takie wyposażenie macie. A nawet macie tutaj taką tareczkę. No i wszystko tutaj, cały osprzęt do patelni. Tutaj są sztućce, nawet nożyczki są, słuchajcie, zobaczcie. No, widzicie. A tutaj, co my tutaj mamy? Aha, zobaczcie, takie durszlaki. Ja to tak wszystko. I macie tutaj i rękawice do patelni. No, tutaj jest lodóweczka. Tu są jeszcze moje rzeczy w lodówce, bo my dopiero wieczorem wyjeżdżamy. Zobaczcie, co, <laughs> co u mnie jeszcze, jakie resztki zostały w lodówce, widzicie? Mleko kupiliśmy, myśleliśmy, że, że sobie wypijemy, ale nie zdążyliśmy, ale przechodzimy do innego apartamentu, więc, bo to jest nasz prywatny apartament, ale on będzie wynajęty od dzisiaj wieczorem, więc dlatego musimy się spakować i do środy jeszcze możemy tutaj być w Świnoujściu oczywiście. I zobaczcie, od kuchni jest taki living room, czyli pokój z, z kuchnią. Pokój, tam jest taras i pokój wygląda tak. Duży stół. Co tutaj jeszcze jest? A jeśli chodzi o takie rzeczy do gotowania wody, to jest jak najbardziej czajnik i jest yy, właśnie, jak to się nazywa, przyrząd do filtrowania kawy. Ta maszynka do filtrowania kawy. Ja z niej nie korzystam, więc, bo ja mam swoją prywatną. Ja piję swoją kawkę, więc ja z niej nawet nie korzystałam. Tutaj tam są moje koszyki za, do zabrania właśnie w, z lodówki tych rzeczy, ale to już na sam koniec czekam. I jeszcze zobaczcie, takie są z krzesłami. Bardzo fajne są w ogóle te krzesła. Zaraz Wam pokażę. Tak wyglądają.
Takie przezroczyste, dosyć no, wygodne są, można powiedzieć, że wygodne. A to jest wersalka, słuchajcie, wersalka składana. My tutaj sobie oglądaliśmy telewizję, więc tutaj macie telewizor, więc jest rozłożona. Jest też suszarka, która, która leży, którą muszę schować. Fajna lampka, wszystko z takim motywem właśnie nadmorskim. Tu jest też wentylator powietrza, jak byłoby za gorąco. Teraz oczywiście nie było. Tam macie też motywy takie nadmorskie. Tak jak już Wam mówiłam, oświetlenie nad stołem bardzo mi się podoba. Motywy nadmorskie, zegar. Yy, Jeden pierwszy taras z, właśnie z takimi żaluzjami i też są zasłonki. No i teraz przechodzimy od, tak jak żebym Wam pokazała, żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda. Tam z tym światłem to jest łazienka, lustro, szafka na buty i tutaj przechodzimy do sypialni. Sypialnia wygląda w ten sposób. Też motywy mo- nadmorskie, zegar, kolejny taras. W sypialni też jest kolejny taras, lampka. No i tutaj zobaczcie, z wieszaczkami taka szafa Komandor. Tam to nawet nie wiem, co jest. Bardzo dużo w ogóle to jest miejsca. Tutaj był, ja wyniosłam na taras, bo tu był odkurzacz i co tam jeszcze. I macie wiaderko tak na mokro z, z mopem takim. Też wyniosłam to wszystko na taras. A tu jest kolejna. O, macie żelazko. Tutaj deskę do prasowania. Tam kolejną pościel, bo w tym apartamencie do czterech osób może być. Prawda? Więc szafa typu Komandor. <laughs> Tak się prezentuje. Tutaj macie, z każdej strony są stoliki nocne z lampką nocną. Tam tak samo jest. Pokój bardzo fajnie się tutaj śpi, dosyć cichutko jest, chociaż tak troszkę jest ruchu, bo no jest, jest tutaj ten taras jest od ulicy. No ale ta droga nie jest aż tak często uczęszczana nad ranem. No i z powrotem przechodzę do tej części głównej, gdzie sobie siedzimy, gotujemy, jak macie ochotę. Ja tu próbowałam rybę zrobić, ale słuchajcie, tylko wiecie, w ogóle ta ryba nie smakuje, jak się robi ją na szybko, a nigdy czasu nie ma, bo człowiek biegnie nad morze, więc Chodziliśmy sobie na jedzenie albo zamawialiśmy z cateringu, tak jak Wam mówiłam, bo bardzo nam posmakował ten catering tutaj, więc yy, zamawialiśmy sobie, ale wczoraj na przykład byliśmy na obiedzie w restauracji. Tutaj jest łazienka, ogrzewanie, nocki są zimne, więc sobie dawaliśmy, także było bardzo przyjemnie. No i oczywiście pralka, pralka, kabina, ręczniki są w wyposażeniu. Ręcznik, jeszcze mój ręcznik z logo Laguna. Nie wiem co Laguna, Hotel Laguna jest w Świnoujściu, czy to są ci sami właściciele? Tak wygląda umywalka, szafka, toaleta, taka półeczka. Bardzo ładnie, bardzo fajnie, wszystko wiecie. E, wszystko tutaj jest co trzeba, wieszaczki, domofon, bardzo fajnie oświetlone. Tam widzicie, tutaj macie też takie, jak to się nazywa, te takie światełka, zaraz Wam zademonstruję. Tutaj macie też okap z pełnym wyposażeniem, ze światłem. No wszystko jest, no po prostu luksus, słuchajcie. Luksus. Jak będziecie chcieli, to po prostu napiszcie mi e-maila, a ja Wam wyślę namiary na ten apartament. No ja myślę, że teraz Wam lepiej pokazałam, bo wcześniej to wiecie, śpieszyłam się. Słuchajcie, tutaj ja jestem, kochani, tutaj ja jestem, zobaczcie. Już częściowo przygotowana do wyjazdu. Volker poszedł jeszcze sprawy załatwiać, bo my tutaj też trochę biznesowo jesteśmy, szczerze mówiąc, w tym Świnoujściu, więc za chwilę idziemy nad morze, bo jest przepiękna pogoda. Jest dzisiaj dwadzieścia stopni, no i widzę, że jest pięknie, więc już najwyższy czas, żeby spakować wszystko. Jeszcze właśnie czekam z tą lodówką, czekam na Volkera i lodówkę sobie uprzątnę na samym końcu, żeby on mi to przewiózł do drugiego apartamentu, który też będzie taki atrakcyjny, ale mamy go tylko do środy, więc rzeczy zostawimy w aucie, a tylko co najważniejsze spakujemy i już na pewno nie będę się bawiła w żadne gotowanie, bo to po prostu jest niewygodne. A wy jak? Lubicie gotować na urlopie? Bo ja zdecydowanie nie, ja absolutnie więcej nie będę podchodziła do gotowania na urlopie. Urlop to jest odpoczynek od wszystkiego. Jestem ciekawa jak wy. Jestem ciekawa, jakie wy macie zdanie na ten temat. Napiszcie mi koniecznie. A ja sobie usiądę jeszcze na moim, na mojej <laughs> klapeczki mam, takie Takie ortopedyczne. A, i słuchajcie, liczę kroki, zobaczcie. Zobaczcie tutaj. Wyłączył mi się. No ale dzisiaj już trochę tych kroków narobiłam, ale w ogóle tak staram się dwadzieścia tysięcy kroków to jest minimum, jak robię dziennie. A wy? Co wy robicie dla sportu, kochani? I co wy robicie dla odpoczynku? Lubicie morze, czy jesteście bardziej, e, wiecie, czy jesteście bardziej osobami, które lubią góry? Ja lubię to i to. Kocham. Jeśli chodzi o morze, to najbardziej moje serce skradło Świnoujście. Jeśli chodzi o góry, no to lubię niemieckie Alpy, ale też bardzo lubię Zakopane. Także napiszcie mi koniecznie. A jak chcecie namiary, to podajcie mi swo- swojego yy, maila, więc ja Wam chętnie napiszę. Pozdrawiam.